Witajcie, witajcie. Dzisiaj nagrywamy w Stąporkowie, bo odbywa się zabawa. Właśnie w tej chwili jest przerwa i mam okazję porozmawiać z bardzo charakterystycznym i rzucającym się w oczy tancerzem. I muszę po wam powiedzieć, bo my też rozmawiamy tak prywatnie w przerwach, że to zatwardziały ludowiec i to z takiego regionu opoczyńskiego, także ma rodzinne tradycje. I pewnie nam coś ciekawego więcej o sobie powie, a także możesz kogoś pozdrowić. Także ci oddaję głos.
Pozdrawiam całą rodzinę Oleksików i Krzyśka Bogatka oraz żonę. Po prostu od małego jestem ludowcem, który naprawdę lubię ludowe piosenki, kapelę ludową po prostu. No i który jest miło się pobawić, tu jest cała rodzina, to jest trzecia rodzina, która jest Oberkowa i po prostu no miło poznać przyjaciół, przyjaciółkę, przyjaciółki.
Pasja łączy.
Tak, oczywiście i to naprawdę zapraszamy na, na żywo, to jest nie do obejrzenia, to jest nie do, do opowiedzenia, co tu się może, cały klimat, to jest normalnie rodzina Oberkowa, jest rodzina
Opowiedzenia. Klimat taki. Że tu zjeżdżają się ludzie, entuzjaści tej muzyki.
muzyki, tak, z całego świata, z całego, z całych okolic, którzy tutaj, tak, i z całego świata nas oglądają.
Z całego świata nas oglądają.
No i to wszystko, no dziękuję, pozdrawiam wszystkich z rodziny.
Także to jest wspaniały tancerz, zresztą bardzo skromny, a muszę wam powiedzieć taką ciekawostkę, żebyście wiedzieli, jak, bardziej, jak bardzo są zatwardziali właśnie ludowcy. Jego mama, pokazał mi zdjęcie, została pochowana w stroju ludowym, prawda?
Tak, była w stroju ludowym, powiedziała, <clears throat> że jak pochowam nim w jednym stroju, no tak powiem jak było, no, żeby gdzie mnie straszyć. I po prostu jest pochowana w stroju ludowym, jak sobie życzyła, tak tego, w stroju opoczyńskim.
Także ja sam to zdjęcie widziałem, także potwierdzam, to są naprawdę wspaniali ludzie przywiązani do regionalnej tradycji i życzę ci jak najwięcej zdrowia i przyjeżdżania i rozkręcania naszych potańcówek.
Raz, dwa, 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 raz. Raz, jeden, dwa, trzy.
Dziękuję i pozdrawiam.
Raz, dwa, trzy.
Pozdrawiamy ze Stąporkowa.